Cześć! Supersamochody czy hipersamochody kojarzą się z niesamowitymi osiągami, zastosowaniem najnowszych technologii, a także z prestiżem. Zwracają na siebie uwagę samym wyglądem, a każdy ich element powinien być maksymalnie dopieszczony i stworzony z myślą o konkretnym modelu. Tymczasem zaskakująco często dzielą one części ze zwykłymi autami, a nawet z autobusami. Na początek zadajmy sobie pytanie, dlaczego w ogóle tak się robi. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać takim przesadnym szukaniem oszczędności w stylu Rockefellera i jego 39 kropelek cyny. Ale z punktu widzenia producenta, wytwarzającego miliony zwykłych samochodów i setki czy tysiące super samochodów, oszczędność nawet kilku centów na jednej części może przełożyć się na wielomilionowe oszczędności, które potem może na przykład zgarnąć zarząd. W takim przypadku opłaca się wcisnąć jak najwięcej zwyczajnych, ustandaryzowanych i przede wszystkim tanich części do wielu swoich modeli z różnych klas, zamiast opracowywać nowe, które będą pasować tylko do jednego, czy też zlecić to komuś. Przy produkcji niewielkiej ilości modeli w małym nakładzie sytuacja wygląda podobnie. Kupujemy tanie części i wpasowujemy je w nasze samochody. Poza finansami jest jeszcze aspekt wizualny. Nie warto opracowywać koła na nowo i na przykład jeśli lusterka z małej osobówki pasują wizualnie do naszego mega wypasionego auta za grube miliony, to możemy ich po prostu użyć i mieć problem z głowy. Tak czy inaczej klient nie musi wiedzieć, ile takie części kosztują, czy że ktoś inny sprzedaje je taniej i można mu wcisnąć tanią część za gruby hajs, gdy będzie potrzebował ją wymienić. Za chyba najbardziej popularnym przykładem takiego zabiegu stoi pewien włoski producent. Lamborghini Murcielago, czyli jeden z najbardziej rozpoznawalnych modeli włoskiego producenta, ma kierunkowskazy z jednego z najbardziej rozpoznawalnych modeli Forda, mianowicie Focusa, konkretnie pierwszej generacji. Oczywiście odpowiednio wycenione. I znajduje się na nich nawet logo Forda, co pokazał na swoim kanale Matt Armstrong. Gdyby je zamówił bezpośrednio od Lamborghini, wydałby około 180 funtów za jedną sztukę, a normalnie kosztowały one niecałe 7 funtów za komplet. Ford w ogóle musi mieć w sobie to coś, bo nie tylko Lamborghini pożyczało od niego części. Na przykład TVR Cerbera dostała tylne światła z Fiesty Mark III, Noble M12 z Mondeo Mark I, a Aston Martin
Virage Vantage.
ma kierownicę z Crown Victorii. Wracając do Lamborghini, Diablo pożyczyło reflektory z Nissana 300ZX. Poddano je jednak małej modyfikacji, mianowicie naklejono na górę karbonową osłonkę, żeby ukryć logo Nissana. Diablo posiada także bardzo popularne tylne światła, mianowicie Hella 4169. Można je znaleźć także w Salinie S7, Pagani Zonda czy traktorze Claas.
W nowszych modelach Lamborghini również można trafić na elementy z innych aut. Dzielą one niektóre części z modelami innych marek należących do Volkswagena. Na przykład Huracan używa tego samego pedału przepustnicy co Golf i kilka innych modeli. Jak coś działa, to po co to zmieniać? Chociaż tą część akurat kilka lat temu zmienili. Jedziemy dalej. Co wspólnego mają Koenigsegg Agera, CCX i Mazda RX-7? Tylne światła. Konkretnie te tutaj. Wykorzystanie części Mazdy w tym konkretnym przypadku jest szczególnie ciekawe, bo sam Christian von Koenigsegg przyznał, że jego auta były inspirowane legendarną Miatą, której zresztą jest fanem, i jeśli przez ostatnie kilka lat nic się nie zmieniło, to dalej posiada jedną w swoim garażu i zabiera ją regularnie na przejażdżki. Światła z Mazdy pojawiły się także w Astonie Martinie. Model DB7 ma tylne światła pochodzące z Mazdy 323 Astina, do tego klamki z 323 Estate i kierunkowskazy oraz wewnętrzne klamki z MX-5. Pożyczenie tylu elementów od japońskiego producenta nie było przypadkowe, bo w tamtym okresie Ford, będący de facto właścicielem Astona, posiadał także 1/3 udziałów w Maździe. Zostańmy jeszcze chwilę przy brytyjskiej motoryzacji, by przyjrzeć się tyłowi legendarnego McLarena F1. Tylko że to jest tył holenderskiego autobusu. Bo projektanci F1 przy wszystkich niecodziennych rozwiązaniach technologicznych, jak wyłożenie komory silnika złotem, czy zastosowanie nietypowego układu foteli, po prostu wzięli sobie światełka z autobusu. Tylko że nie jest to do końca prawda. Światła te wyprodukowała firma Kobo jako część uniwersalną, bez myślenia o konkretnym pojeździe. I po prostu poza McLarenem stosowano je w wielu pojazdach, m.in. autobusach, ale też w Lamborghini Diablo, więc nie są to światła z autobusu, tylko takie jak w autobusie. Za to lusterka użyte w McLarenie F1 pochodzą z Volkswagena Corrado. W ogóle lusterka są zaskakująco często pożyczonym elementem. Dodge Viper miał takie same jak Mitsubishi 3000 GT, Tesla Roadster takie jak Lotus Elise, a lusterka z Citroena CX są prawdziwym hitem. Dostał je Jaguar XJ220, a także kilka modeli Astona Martina, Lotusa, TVR i wiele innych samochodów. XJ220 ma także tylne światła pożyczone z rowerów. Tanie, pożyczone części znajdziemy nawet w Bugatti. EB110 miało sterowanie lusterek z Vauxhalla Astry trzeciej generacji, czyli odpowiednika pierwszej generacji Opla Astry. To może chociaż Pagani projektuje wszystko samodzielnie, poza silnikiem oczywiście. No nie. Zonda ma sterowanie klimatyzacją z Rovera 45, a eleganckie Maserati Włosi używali często części z modeli innych marek należących do Chryslera. Na koniec wspomnę jeszcze o pewnym brytyjskim coupé, którego tylne lampy mogą się wielu z Was wydać dziwnie znajome.
Tak, zgadza się. Invicta S1 ma światła z Passata. A jeśli znacie jeszcze jakieś inne ciekawe przykłady dzielenia części, to dajcie znać w komentarzu. I to by było na tyle. Źródła i ciekawe linki zostawiam zwyczajowo w opisie i tradycyjnie zachęcam do subowania, komentowania i łapkowania. No i wpadajcie na Discorda. A jeśli czas pozwala, to obejrzyjcie sobie nasze inne filmy. Miłego dnia i do następnego.